Siemano! Witam was w kolejnym odcinku ze Skyrimów. Tak jest, no i pomyślałem, że po tak długim czasie nagram w końcu odcinek, dlatego że, uwaga, ta gra ma już dziesięciolecie. Tak jest, Skyrim wyszedł równe dziesięć lat temu, jedenastego listopada dwa tysiące jedenastego roku. jedenaście, jedenaście, jedenaście. I pomimo tego, że minęło już całe okrągłe dziesięć lat, jak dla mnie ta gra cały czas wygląda po prostu świetnie. Szczerze mówiąc, minęło już też tyle lat, od kiedy, no cóż, nagrywałem ostatnio. W sumie to czy już minęło tyle lat? Kiedy to w ogóle było? Czy to już był ponad rok, czy mniej? No, w każdym razie powiedziałbym, że minęło już wiele lat, od kiedy zacząłem grać w Skyrima po raz pierwszy. Co to, to na pewno. No i szczerze mówiąc, zawsze kiedy tylko odpalam tę grę, no to bierze mnie taka straszna nostalgia. No ale tak, po prostu mm, teraz kiedy ją znowu odpalam, to jest dokładnie taka, jaką ją zapamiętałem. Naprawdę. No i tak, tak generalnie to nie pamiętam właściwie z jakim buildem tutaj szedłem. Chyba szedłem tutaj strasznie wcześniej z bronią dwuręczną, tak mi się przynajmniej zdaje. No proszę, tutaj jest jakaś lokacja, może to jakiś obóz bandytów? To w ogóle no to te krowy są strasznie duże. No, to nie problem. Na szczęście mam tutaj kompana, który tak w ogóle jest czarodziejem, który ma zaklęcie niewidzialności i korzysta tutaj z takiej dziwnej czerwonej magii. To chyba jest Serana, tylko nosi taki śmieszny hełm, no jest niewidzialna. No, Serana w sumie też korzystała z takiej czerwonej magii wampirzej. No zobaczmy, co my tu mamy. No, to takie troszkę zatupia bym powiedział. Tak lekko. O, no, no proszę, trochę magicznych przedmiotów, magiczne zwoje, które umożliwiają pojedyncze korzystanie z magii dalekodystansowej. No tak, to... Szczerze mówiąc, to naprawdę podoba mi się to, jakie mamy tutaj elementy fizyki, takie jak na przykład fakt, że możemy podnieść głowę... Dobra, jednak nie możemy. Fizyka tutaj jest chujowa. Możemy zawsze rozwalić tę głowę, to jest fajne. No ale tak, kocham też ten niezapominalny soundtrack. No i szczerze mówiąc, to jestem teraz w takich bardziej południowych częściach mapy, jak zapewne widzimy. Nie mam tutaj zbyt dużo śniegu. Powiedziałbym, że jestem teraz tak... Być może to są okolice Falkreath. To chyba Wysoki Hrothgar. Tak chyba. Nie wiem. No proszę. To chyba są Harusy. Obawiam się, iż mogły wyjść z jakiejś pobliskiej kopalni. To znaczy, że zapewne jest tutaj jakaś lokacja z Falmerami, a może nawet krasnoludzkie ruiny. Hmm, rozejrzyjmy się trochę, no bo szczerze mówiąc, krasnoludzkie ruiny to jest zawsze coś pięknego. Akurat to jest zawsze taki długi dungeon, że wystarczy na cały odcinek. A z tymi ostatnimi odcinkami, jakie robiłem podczas tego zjebanego maratonu na święta, to to jeden dungeon starczył na dwa odcinki. To było coś pięknego, bo robiłem tylko jeden dungeon, a był z tego content na całe dwa dni contentu. Tak. Czy, czy nie kochacie fizyki tutaj? Naprawdę myślę, że Bethesda się bardzo postarała. No, w każdym razie tak, tak, tak.
Czy chcemy... Kurczę, gdybym tylko miał tutaj konia, mógłbym się zapewne wspiąć na ten szczyt tutaj. Właściwie nie wiem dlaczego. Próbowałem tutaj przyzywać konia, ale niestety Geralt za bardzo nie chce gwizdać, a więc to tak no nie idzie. Nie, nie wiem, zapomniałem już na co mam, miałem podmapowany przycisk gwizdania. No ale tak, znowu wchodzimy w te śnieżne lokacje. Szczerze mówiąc, to tak troszkę mnie boli, że taki duży procent mapy w Skyrimie jest śnieżny. Znaczy no, jest to na pewno ciekawsze od mapy w Oblivionie, która z kolei w większości była po prostu nudna i taka sama wszędzie. No co ja się kurwa... Dobrze, przez chwilę Bethesda pokazała nam swoje prawdziwe odczucia, pokazując tę czystą, piękną otchłań nicości. To pokazuje, jak otwartą duszę ma Todd do swoich graczy. Myślę, że to jest tak naprawdę głęboki symbolizm. Sądzę, że może być to jakaś... Nie, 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 nie. Serana, pomóż. Serana, nie zostawisz mnie tutaj pro... Serana. S- Serana? Wyciągnęłabyś mnie może? Nie, nie wierzę, nie wierzę. Dopie... Gra... Nagrywam ile? Nagrywam... Nie włączyłem stopera. Już kurwa udało mi się utknąć w płocie przy orkowej palisadzie i nie mogę się stąd wydostać. Jak, przysięgam, że jak teraz jeszcze nie będę mógł wziąć fast travela tylko i wyłącznie dlatego... Dobra, najwyraźniej gra nie uznaje, że jestem w powietrzu. Jak miło. No i zajebiście, wracamy do punktu wyjścia. Albo właściwie to wejścia. Punktu początku. Myślę, że jest w tym jakiś symbolizm, z tym wracaniem do punktu początku. No bo czy tak samo nie jest z tymi odcinkami? Zaczyna się od jakiegoś chujowego odcinka, który jest wrzucony raz na tysiąc lat. No i potem znowu wracam do punktu wyjścia. Znowu nie ma materiału, a ten kanał jest całkowicie martwy. I sądzę, iż ten film nie jest tak do końca pogrzebem, jest raczej nasraniem na jego grób. No ale... No... No tak, kanał jest martwy. Nie będę nawet tego ukrywać. Ale wiecie, co nie jest martwe? Ja nie jestem martwy. No i szczerze mówiąc, ostatnio w życiu mam się naprawdę bardzo dobrze. No i już tak teraz mniej shitpostując, a mówiąc to bardziej poważnie, wszystko jest po prostu bardzo w porządku. Skupiam się odrobinę na innych rzeczach. No i szczerze mówiąc, ostatnio z bardziej poważnymi problemami dorosłego życia, studiami i ze wszystkim, po prostu odkrywam, iż za bardzo nie mam czasu, żeby myśleć nad tworzeniem takiego porządnego kontentu na YouTube'a. Naprawdę się cieszę, że ostatnio to w ogóle dostałem odrobinę motywacji, żeby chociaż pograć tak sobie we własnym czasie. No cóż, w tą grę. Nie wiem, jeżeli macie bardzo wysoką inteligencję, macie trzysta I Q i oglądaliście wszystkie sezony Ricka i Mortiego, to może się domyślicie, że nie jest to tak naprawdę Skyrim. W istocie jest to Wiedźmin trzy. O tak, o, tam już widzimy orka w twierdzy. Ciekawą zbroję ma ten ork. Dobra, dobra, bo ja już tutaj zacząłem tak mówić bardzo na poważnie, a więc może wróćmy do tego mówienia na poważnie, zanim porozmawiamy tam z, z współnagim Shrekiem.
E, no to tak, chciałem tak naprawdę tylko powiedzieć, iż ostatnio ze względu na studia i ze względu na wszystko, no powiedzmy, że brakuje mi tak odrobinę czasu, brakuje mi takiego parcia na nagrywanie. Ponieważ o ile kiedyś patrzyłem się na kanał jako taki, no może to zabrzmieć śmiesznie, ale poniekąd taki prawdziwy plan na życie, no to teraz po prostu widzę, że no well, są lepsze rzeczy, którymi powinienem się zająć, są rzeczy bardziej praktyczne, są rzeczy, które po prostu widzę jako faktyczne projekty, które mogą wypalić. Zająłem się na poważnie robieniem gier, udało mi się dostać na studia za granicą, jestem obecnie na kursie, który zajmuje się właśnie, cóż, tworzeniem gier, dopiero na pierwszym roku. Ale cóż, powiedziałbym, że widzę w tym przyszłość znacznie bardziej niż w kanale. Być może jeszcze kiedyś się będą tutaj pojawiały jakieś filmy, ale nie sądzę, żebym wrócił do takiego, cóż, nagrywania na pełny etat, jak to było kiedyś.
Welcome to Jadestown, human.
O ile w którymkolwiek punkcie dałoby się to nazwać nagrywaniem na pełny etat. Dobrze, cześć Shrek, miło było cię poznać. W ogóle no to komendami powiększyłem sobie trochę postać, no i teraz jestem rozmiarów przeciętnego Shreka, to jest takie trochę śmieszne. W każdym razie przyszedłem tutaj, żeby spotkać się yy, z babcią. To jest tak ogólnie bardzo miły ork, tylko taki niebieskawy. Cześć babciu.
Jimmy! Little Jimmy!
Little Jimmy, jest, jestem od ciebie wyższy, babciu.
Oh,
Czy już teraz mogę ją wziąć jako towarzysza, czy jeszcze nie? Dobra, jeszcze nie. Będę to w stanie dopiero... Boże, okej, kiedy tak się na to patrzę, to zdaję sobie sprawę, że chyba powiększyłem sobie tę postać trochę za bardzo. Ale tak, tak generalnie to cały motyw tej postaci, bo już sobie nią trochę gram trochę czasu, to to, że on się nazywa Bigus Dickus. Jest potężny, ma ponad dwa metry, ma wielki miecz i po prostu niszczy wszystko. E, no tak. W każdym razie teraz się czuję tak trochę głupio, że nie zacząłem z tego streamować, bo naprawdę sądzę, że wyszłoby z tego parę fajnych streamów. Ale z drugiej strony wtedy bym też czuł taką dodatkową presję ze streamowania, no i no nie czułem się aż tak przyjemnie grając. No ale tak, to nie tak, że całkowicie zapomniałem o YouTubie, mam cały czas swoje multikonto. Jest, nazywa się ono Revenarin, no i wrzucam na nie czasami jakieś tam losowe memy albo shitposty. No ale to nie jest taka oficjalna reklama, po prostu tak tylko mówię, że jeżeli kogokolwiek jeszcze obchodzi moja persona tutaj, no to tam czasami wrzucam jakieś małe, gówno, śmieszne rzeczy, jak i również bardziej niepublicznie wrzucam tam czasami e, niewielkie sneak peeki odnośnie obecnego stanu faktycznej gry, nad którą teraz pracuję. Gdyż zajmowałem się już nią tak mniej więcej od marca, no i fakt, że mam gotowe takie trzy w miarę krótkie poziomy, to jest absolutnie nic, to jest gówno. Ale naprawdę powiem, że z tego, jak to wszystko wygląda, z tej bazy, którą jak na razie zbudowałem pod faktyczne budowanie wszystkiego dalej, to to naprawdę sądzę, że może coś z tego lepszego wypalić. Ale cóż, przekonamy się. Nie jest to już taka shitpostowa gra, jak na przykład te stare nagrania, które jeszcze były z Rudolasa czy coś, tylko jest to faktyczny projekt. Myślę, czy by tak oficjalnie wypuścić czegoś w rodzaju trailera, jeżeli już to tak odpowiednio skończę. No cóż, to nie jest też tak, że to jedyna rzecz, nad którą pracuję. Planuję też wziąć udział w, w Game Jamie w tym roku.
Dokładnie w tym jesiennym, który to się zaczyna tak naprawdę za troszeczkę tylko ponad tydzień. Więc też tego też się nie mogę doczekać. Sądzę, że może być naprawdę ciekawie. No i tak, to, to jest ten cały niesamowity shitpost tego odcinka. Udaję, że to są Skyrimy, podczas kiedy tak naprawdę gram w Wiedźmina. Widzicie, to bardzo wyraźnie jest Skellige. I to jest ten shitpost, który wymyśliłem w środku odcinka, że będę udawać, że tak naprawdę nie gram tutaj w G T A, tylko że gram tutaj w Wiedźmina. A to wszystko to kolejny żart, który robi się coraz mniej śmieszny, dlatego że podaję coraz mniej związane tytuły gier. I tak naprawdę gram tutaj w Fallout New Vegas. Nikt, nikt się zapewne nie spodziewał tego, że podam prawdziwy tytuł, co? No tak, ale tak, pomyślałem sobie, że będzie śmiesznie. Pójdę sobie do śnieżnej lokacji w Falloutie New Vegas i będę udawał, haha, to jest twierdza orków, haha, to jest śnieg, a więc to musi być Skyrim, epickie nawiązanie do gry Bethesdy, która wyszła dziesięć lat temu. Wow, czuję, czuję się tak kurwa staro, kiedy tak teraz o tym myślę, to już dziesięć lat. dziesięć lat temu wyszedł Skyrim, a ja nawet nie grałem w niego w dniu premiery. Dobra, to może jednak sprawia, że nie jestem aż taki stary. No zacząłem w niego grać około dwa tysiące czternastym, Boże święty. Tak przy okazji, no to jutro, dosłownie, nie. Okej, ten film wejdzie na dziesięciolecie, ja go nagrywam piątego listopada, a więc w momencie, kiedy ten film wejdzie, no to już oficjalnie będę miał dwadzieścia jeden lat. Będę starym boomerem, który oficjalnie może konsumować alkohol na terenie Stanów Zjednoczonych. Wow. E, no i tak, to był chyba bardziej taki film pogawędkowy, ponieważ szczerze mówiąc... No, czego wy ode mnie oczekujecie? Marknąłem to jako odcinek ze Skyrimów, a gram kurwa w zupełnie inną grę. Czy wy oczekujecie, że ja zrobię jakiś progres teraz w Falloutie? Czy wy chcecie jakiegoś dobrego gameplayu? Czy wy oczekujecie, że ja pójdę i... Dobra, wiecie co? Okej, specjalnie dla was. Żeby nie było, że ten odcinek był całkowicie bez sensu, chcę wam po prostu pokazać, co się stanie, kiedy uderzę Shreka mieczem w głowę. Shrek? Shreku! Tymy! Pąk! <laughs> Pąk! On jeszcze żyje. Bąk! O Boże, to Shrek dwa. Okej, Shrek dwa też już się skończył. O nie, to Shrek trzeci. Dobra, Shrek trzeci był taki chujowy, że padł. Bo Boże. Shrek cztery. Shrek pięć. O, Shrek pięć jeszcze nie wyszedł. Dobra, kończymy. Shrek pięć jeszcze nie wyszedł. No to, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten, że ktokolwiek to w ogóle obejrzy. No bo jeżeli nikt tego nie obejrzy, to znaczy, że zmarnowałem ostatnie kilkanaście minut mojego życia. Prawie tak bardzo, jak zmarnowałem poprzednie kilkanaście minut mojego życia przed tym, gdyż obecnie staram się pakować, gdyż w końcu przyjeżdżam chociaż na tydzień do Polski po ponad roku niebycia w ogóle w kraju. No ale tak, cóż, trzymajcie się No i mam nadzieję, że wam również będzie się po prostu wiodło, ponieważ nie wiem, kiedy tak naprawdę, nie wiem, czy w ogóle mówię teraz do kogokolwiek, kto to ogląda, kto nie jest na moim serwerze Discord. Nie wiem, czy mówię teraz do kogokolwiek, kto był takim bardziej anonimowym oglądającym. Nie użyję tutaj słowa fanem, ponieważ jak dla mnie jestem zbyt małym youtuberem, żeby mieć coś, co definiuje się jako fan. Ja mam osoby, które uznały, że mój content jest godny obejrzenia tego jedząc tanie spaghetti zrobione z instant sosu z Biedronki. I które uznały, że okej, to jest dobry sposób na spędzenie dwudziestu minut mojego życia. Odpalę ten filmik, posłucham, jak ten debil sobie gada, grając w gry. No to w każdym razie tak, to było na tyle. Mam nadzieję, że nie zmarnowałem waszego czasu jeszcze bardziej niż spodziewaliście się, że go, że go zmarnuję. Odpalając um, tak jakbym naprawdę grał tutaj w Skyrima. Nie wiem, czy kiedykolwiek dokończę faktyczną serię ze Skyrima, ale to tutaj pozostanie na zawsze marknięte jako y, odcinek ze Skyrimów, tak. A więc teraz, kiedy brutalnie biję głowę Shreka, właśnie mu się zresetował poziom krwi, tak bardzo mu rozwaliłem ten łeb. No to mam nadzieję, że to by było na tyle. Na razie.